Dzień dobry, ćwiczenie czwarte, pomiar mocy w obwodzie jednofazowym. Proszę zwrócić uwagę najpierw na schemat. Mamy zasilacz regulowany, to jest to urządzenie. Tutaj mogę regulować napięcie sinusoidalne, które idzie mi do żarówek. Znaczy, przepraszam. To po lewej to jest yy, żarówka, natomiast po prawej jest to świetlówka. Zaraz zobaczycie yy, w kształcie prądu, jaka to jest różnica. Mam oczywiście pomiar prądu, pomiar mocy watomierzem. Tu jest watomierz. Jest to watomierz, yy, watomierz analogowy, klasa zero pięć, zakres cewki napięciowej sto woltów, zakres cewki prądowej zero przecinek pięć ampera. Jest amperomierz, tutaj jest zakres zero przecinek dwa, to wynika z tego, gdzie tu są przewody podłączone, czy tutaj na te dwa ostatnie, czyli jest zakres zero przecinek dwa. Jest to amperomierz elektromagnetyczny w klasa jeden, czyli taki mniej dokładny. Woltomierz, zakres sto pięćdziesiąt woltów, klasa zero przecinek pięć. Elektromagnetyczny. W porządku, tu jest nasza żarówka. I tu jest jakiś dodatkowy rezystor. I po co ten rezystor? Chodzi o to, żebyśmy mogli zobaczyć na oscyloskopie. Tutaj jest oscyloskop. Kształt prądu. Na razie to, co mamy, to jest kształt prądu z sieci. Proszę zauważyć, jak to napięcie wygląda. No, to napięcie przypomina sinus, ale to nie jest sinus, ale to jest normalne ze względu na zniekształconą moc, którą pobieramy w naszych odbiornikach. W porządku. I załączamy żarówkę i będziemy zwiększać napięcie. Ok, rośnie prąd, rośnie napięcie. Aha, najpierw zaczynamy od świetlówki. Czyli włączyliśmy świetlówkę, w porządku. Ok. Proszę zauważyć, to co ruszam teraz, to jest prąd. Jak ten prąd wygląda? Jest bardzo mocno zniekształcony. Taki prąd pobiera świetlówkę. I teraz y, będę Wam pokazywać mierniki po to, żebyście odczytali wartość prądu, napięcie mocy i po to, żebyście mogli oszacować współczynnik mocy. Czyli amperomierz, y, zakres zero przecinek dwa, Ok. Czyli korzystamy z tej górnej podziałki. Tutaj wam odchylę, żeby nie było widać odbicia. Pokazuję. Czy teraz jest jakiś zero, niecałe zero przecinek czternaście ampera. Przypominam, dokładność zero przecinek jedna dziesiąta działki. Czy to jest wynik z amperomierza? Teraz napięcie, zakres sto pięćdziesiąt. Tutaj uwaga, dokładność jedna dziesiąta działki, czyli będziemy podawać wynik czterema cyframi znaczącymi, bo teraz ta liczba działek wynosi sto czterdzieści przecinek coś tam. Ok, czyli ten wynik będzie zawierał cztery cyfry znaczące. I na koniec watomierz. Stała watomierza wynosi sto razy zero przecinek pięć to jest pięćdziesiąt watów, to jest zakres, a stała to jest pięćdziesiąt przez sto, czy to jest zero przecinek pięć wata na działka, na działkę. No i tutaj pokazuję Wam wynik pomiaru. W porządku. Jeszcze raz kształt prądu, to co ten przebieg na dole, jest on mocno zniekształcony i świetlówka, tak zwana świetlówka kompaktowa świeci. W porządku. Czyli, zmi-, czyli obniżam napięcie, wyłączam świetlówkę, włączam żarówkę i teraz zwiększam napięcie. W porządku. Zobaczymy, jak wygląda kształt prądu. Proszę zobaczyć. Ten prąd przypomina kształt napięcia, czyli to jest odbiornik rezystancyjny. Żarówka świeci, słabo, bo słabo, ona jest na dwieście trzydzieści woltów, a teraz jest jakieś sto pięćdziesiąt. No i mierzymy. Nie zmieniają zakresu amperomierza, czyli dalej mamy te zero przecinek dwa ampera. Proszę bardzo. Jest odczyt, nie widzę odbicia. Odczytujemy, czy teraz jest jakieś zero przecinek dziewiętnaście przecinek coś ampera. Woltomierz. Ok, jest tyle, nie widzę odbicia. Pamiętać, jedna dziesiąta, dokładność jedna dziesiąta działki. Tutaj będą cztery cyfry znaczące. I pomiar mocy. Nie zmieniałem zakresu, czyli teraz jest jakieś pięćdziesiąt cztery razy zero przecinek pięć to jest dwadzieścia siedem watów, mniej więcej. Ok. I proszę zrobić analizę metrologiczną do wyznaczenia współczynnika mocy. Yy, musimy tutaj brać pod uwagę zarówno niepewność pomiaru prądu, jak również niepewność pomiaru mocy, jak i niepewność pomiaru napięcia. Jeszcze raz pokazuję klasy. Ten miernik jest klasy jeden, amperomierz, watomierz, klasa zero przecinek pięć i woltomierz zero przecinek pięć. Dziękuję.